Czy kiedykolwiek czułeś, że świat wokół ciebie staje się coraz bardziej przytłaczający? Codziennie bombardowany jesteś informacjami, obowiązkami i oczekiwaniami, które sprawiają, że czujesz się, jakbyś nie mógł złapać oddechu. Skupiasz się tak bardzo na tym, co było, albo na tym, co będzie, że nie potrafisz cieszyć się chwilą obecną i ciągle się zamartwiasz. Ale wiesz co? Nie jesteś sam. Wiem, jak to jest ciągle być w stresie, ponieważ sam przez wiele lat borykałem się z tym problemem. W dzisiejszym filmie odkryjemy razem sposoby na przerwanie tego niekończącego się wiru zmartwień. Znajdziemy drogę do życia pełnego spokoju i radości. Czas na to, byś odkrył, jak przestać się martwić i zacząć żyć w pełni. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego tak wielu ludzi odczuwa ciągły stres w swoim życiu? Statystyki nie pozostawiają wątpliwości. Coraz więcej osób boryka się z chronicznym stresem, który może mieć negatywny wpływ na zdrowie fizyczne i psychiczne. Ale dlaczego tak się dzieje? Czy to presja sukcesu, oczekiwania społeczne, czy może nieustająca potrzeba ciągłego doskonalenia się? Istnieje wiele czynników, które przyczyniają się do naszego stresu, ale ważne jest, abyś zrozumiał jego wpływ na swoje życie. Badania naukowe wykazały, że kiedy jesteśmy zestresowani, nasze ciało wytwarza hormony stresu, takie jak kortyzol, które mogą powodować szereg problemów zdrowotnych. Zdrowie psychiczne cierpi z powodu chronicznego stresu. Ludzie mogą doświadczać uczucia przytłoczenia, lęku, a nawet depresji. Według badań przeprowadzonych przez Amerykańskie Towarzystwo Psychologiczne, długotrwały stres może prowadzić do zmian w mózgu, co może zwiększać ryzyko zaburzeń nastroju i problemów z koncentracją. Stres ma również wpływ na zdrowie fizyczne. Może prowadzić do podwyższonego ciśnienia krwi, co zwiększa ryzyko chorób sercowo-naczyniowych. Badania pokazują, że osoby doświadczające chronicznego stresu mają większe ryzyko wystąpienia udaru i zawału serca. Ponadto stres może wpływać na układ odpornościowy, sprawiając, że jesteśmy bardziej podatni na infekcje. Teraz, kiedy zrozumiałeś, jak szkodliwy może być stres dla twojego zdrowia, przyszedł czas na działanie. Jednym z najbardziej wartościowych narzędzi w walce ze stresem jest medytacja. Dzięki niej możemy nauczyć się radzenia sobie z trudnymi emocjami, uspokajać umysł i osiągnąć stan spokoju wewnętrznego. Medytacja to praktyka, która polega na skupieniu uwagi na teraźniejszym momencie. Może być wykonywana w różnych pozycjach, ale kluczowe jest znalezienie spokojnego miejsca, w którym możemy poczuć się swobodnie. Istnieje wiele różnych technik medytacyjnych, ale jedną z najpopularniejszych jest medytacja skupiona na oddechu. Aby rozpocząć medytację oddechową, usiądź w wygodnej pozycji, zamknij oczy i zacznij skupiać się na oddechu. Skoncentruj się na tym, jak wdech i wydech wchodzą i wychodzą z twojego ciała.
Kiedy zauważysz, że twoje myśli błądzą, delikatnie skieruj swoją uwagę z powrotem do oddechu. Nie oceniaj swoich myśli ani nie próbuj ich tłumić, po prostu pozwól im przepłynąć. Regularna praktyka medytacji może przynieść wiele korzyści dla zdrowia psychicznego i fizycznego. Badania naukowe wykazały, że medytacja może zmniejszyć poziom kortyzolu, hormonu stresu, poprawić jakość snu, zwiększyć koncentrację i poprawić samopoczucie ogólne. Ponadto medytacja może pomóc w zmniejszeniu objawów depresji, lęku i innych zaburzeń psychicznych. Jedną z największych zalet medytacji jest to, że możesz ją praktykować gdziekolwiek i kiedykolwiek. Nie potrzebujesz specjalnego sprzętu ani dużo czasu. Wystarczy kilka minut dziennie, aby dostrzec pozytywne efekty. Regularność jest kluczowa. Im częściej medytujesz, tym silniejsze będą efekty. Dlatego jeśli szukasz sposobu na radzenie sobie ze stresem i odzyskanie spokoju wewnętrznego, medytacja może być idealnym rozwiązaniem. Niech ta praktyka stanie się częścią Twojego codziennego życia, a zobaczysz, jak pozytywnie wpłynie na Twoje zdrowie i samopoczucie. Teraz, kiedy dowiedzieliśmy się, jak ważne jest radzenie sobie ze stresem dla naszego zdrowia i dobrej jakości życia, przyszedł czas na podjęcie konkretnych działań. Nie chcemy, abyś pozostał sam ze swoimi zmartwieniami. Chcemy Ci pomóc znaleźć drogę do spokoju i harmonii. Jednym z pierwszych kroków, jakie możesz podjąć, aby uzyskać więcej informacji i wsparcia w radzeniu sobie ze stresem, jest zapisanie się na nasz newsletter. To bezpłatne źródło praktycznych porad, inspiracji i artykułów na temat zdrowego radzenia sobie ze stresem oraz budowania harmonii w swoim życiu. Zapraszamy Cię do dołączenia do naszej społeczności osób, które pragną odkryć sposoby na życie bez zmartwień i stresu. Wystarczy, że klikniesz poniższy link, aby zapisać się na nasz newsletter. Będziemy regularnie dostarczać Ci cenne treści, które pomogą Ci w codziennej walce ze stresem oraz motywować do podejmowania zdrowych nawyków życiowych. Nie przegap tej okazji, aby zacząć budować swoją drogę do życia bez zmartwień. Jeśli masz jakiekolwiek pytania lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami, nie wahaj się skontaktować z nami. Jesteśmy tutaj, aby Ci pomóc i wesprzeć Cię w każdym kroku tej podróży. Dziękujemy za zaufanie i dołączenie do naszej społeczności. Razem możemy osiągnąć więcej i znaleźć harmonię w naszym życiu. Teraz czas na działanie. Kliknij poniższy link i zapisz się na nasz newsletter już dziś.